Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, ten odcinek zaczynamy od czegoś, o czym zapominam od dobrego tygodnia, jak nie dwóch. Odebrania paczek za Squad Battles, gdzie jest paczka z gwarancją Totsa Ultimate. I tą paczkę już zapomniałem otworzyć w ostatnich czterech odcinkach, więc mam nadzieję, że teraz za to, że ta paczka tyle na mnie czekała, to uda się trafić coś fajnego. Może być tu jeszcze Tots z Ligi Portugalskiej, więc mam nadzieję, że jednak będzie to Tots Ultimate, a nie Tots z Ligi Portugalskiej. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie i za chwilkę sobie przejdziemy do kontentu aktualnego, który jest w grze. A teraz Tots Ultimate lub Tots z Ligi Portugalskiej. Zobaczmy, co będzie. Oczywiście w wersji czerwonej jest Francja, SO i jest to Saliba. Jest ok, tylko że jest to duplikat. I dobra, słuchajcie, dalsza część tego odcinka nagrywam we wtorek, więc zobaczmy, co mamy aktualnie dostępne. Jest nowe zadanie i jest to Claudio Bravo i trzeba ukończyć 50 zadań, te, które były wcześniej na kartę bodajże Bamby i jest to praktycznie to samo i te same paczki. Za ukończenie jest paczka z kartą właśnie Shapeshifters, za wcześniej 40 jest karta Team of the Season i wcześniej kilka paczek i na koniec karta Claudio Bravo na prawym skrzydle i naprawdę ona wygląda bardzo fajnie, więc polecam sobie to zrobić. I chyba więcej obok tego nic nie ma w zadaniach sezonowych, jeżeli chodzi o nowe rzeczy. Punkty przełomowe tutaj w postępie w sezonie mamy paczkę do odebrania jeszcze, ale nie wiem, czy będę ją w dzisiejszym odcinku otwierał. Raczej tak, 25 zawodników 84+. I tą paczkę z 30 zawodnikami 84+ będziemy otwierali w kolejnym odcinku. Także słuchajcie, lecimy dalej do tego, co mamy dostępne w SBC, bo tutaj są nowe, fajne, powtarzalne, nowe SBC i jest to player pick 82+. I na dzisiejszy odcinek niestety player pickach po prostu zapomniałem, jak przygotować, żeby miał, więc otworzymy tylko dwa, które teraz zrobiłem z kart, które miałem w klubie, więc zobaczmy, co będzie. Możecie pisać w komentarzach, jeżeli otwieraliście je, czy leci z nich dobrze, bo z tego, co widziałem, szczerze mówiąc, chyba nie są one tak dobre jak te 81+. Ale zobaczymy, w kolejnym odcinku na pewno przygotuję minimum 20, chociaż i tak na pewno w dzisiejszym odcinku jeszcze kilka otworzymy z duplikatu pewnie, które będę trafiał. I nowa paczka 84+ razy 10 i można to robić codziennie przez 4 dni i to też na pewno w dzisiejszym odcinku jeszcze dzisiaj zrobimy. Również paczka z ikoną 90+ będzie w dzisiejszym odcinku. I czy to jest tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy od ostatniego odcinka? Chyba nie, Martinez jeszcze jest jako nowa karta i skład jest 87, więc raczej to odradzam, choć karta nie wygląda jakoś tragicznie, ale no myślę, że są lepsi środkowi obrońcy za tą cenę aktualnie w grze. Chyba że ktoś chce grać bramkarzem na środkowej obronie, to zawsze można zrobić. I chyba jest to tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy. Więc lecimy do paczek i zaczniemy sobie od odbioru nagród za FUT Champions. Także dwa player picki Totsa 91+ i dwa player picki 84+ i paczka za 50 jest 125 tysięcy, więc zobaczmy, czy w tym tygodniu uda się trafić coś dobrego, coś grywalnego. Zaczynamy od player picków 84+ i mamy pierwszą kartę Shapeshifters. A właśnie, trafiłem Adeyemiego, więc patrzcie na to, co trafiłem jeszcze pomiędzy tymi odcinkami. Bo trafiłem jeszcze trzy karty. Pierwszą z nich jest ikona. To jest moja pierwsza ikona trafiona chyba z paczki w tej FIFA bez jakby gwarancji. Jest to Vidic Prime, który jest wart jakieś, nie wiem, chyba 60-70 tysięcy, ale zawsze coś. Kolejną kartą jest to karta Francuza na środkowej obronie i jest to Giroud trafiony w upgrade'zie 80+. Chyba obok niego nic więcej nie było. I ostatnią kartą jest znowu Francja i lewy pomocnik, nowa karta Tolisso, lewy pomocnik z Lyonu. Także to były trzy karty, które trafiłem pomiędzy nagrywaniem odcinków i od teraz na pewno będę tak robił, gdy uda mi się coś trafić, to będę to na pewno pokazywał. Kolejny player pick 84+, oczywiście, że 94. Chociaż tak, ja jestem zadowolony z tego Adeyemiego już wcześniej trafionego. I teraz przejdźmy do player picków dwóch z gwarancją Totsa 91+. Pierwszy z nich i niestety nic ciekawego. Javi Galan 92 i Leroy Sané, także weźmiemy sobie po prostu overall Javiego Galana. I drugi player pick, w którym Odegaard i Davis. Także jest w miarę jeden z lepszych, szczerze mówiąc, lewych obrońców w grze, szczerze mówiąc, mam jego wersję chyba zwykłą Team of the Season, ale na pewno nie najgorsze nagrody. Dobra, także player picki za nami, możemy przejść do paczek. Zaczniemy oczywiście od jakiejś lepszej z gwarancją overalla, a później już tylko te, w których coś będzie jak zawsze. Zaczniemy od, niech będzie paczka z dwoma zawodnikami 83+. Ale nic chyba nie będzie. Przypominam, że karty Shapeshifters, jeżeli są w paczkach niewymiennych, to i tak się nie wyświetlają jako walkout. Dobra, kolejna paczka za 45 tysięcy. I jest kolejny walkout, więc dalej karta Shapeshifters może być w tej paczce. Jest Lukaku 8-6. Czy będzie coś więcej? Niestety nie. I kartę Lukaku wrzucamy do ostatniego SBC z player pickiem ikony 90+ i ciekaw jestem, czy uda się trafić fajną jakąś ikonę. Mam nadzieję Brazylię lub Holandię, że z tej narodowości będzie ikona to do klubu, to na listę transferową i zobaczmy, czy będzie coś grywalnego. Otwieramy i Rui Costa, Hernandez i Desailly. No, gorzej być naprawdę chyba nie mogło. Jedne z najgorszych ikon, jakie są, i Desailly w duplikacie. Także Rui Costa i lecimy dalej z paczkami. Dobra, otwórzmy teraz paczkę za 125 tysięcy za FUT Champions. Może tutaj się poszczęści. Jest karta Shapeshifters, wymienna. Niemcy, środkowy pomocnik i drugi raz dzisiaj Adeyemi. Zawsze coś, zawsze to jest karta specjalna i zawsze to jest jakieś, nie wiem, pewnie 30-40 tysięcy. Dobra, niech będzie teraz paczka z dwoma zawodnikami 85+. Jest walkout, więc dalej szansa na kartę Shapeshifters jest Keylor Navas, jeżeli chodzi o walkout, a obok niego Rüdiger. Dobra, teraz trzech zawodników 84+. Jest znowu walkout, także sobie skipujemy. Znowu Keylor Navas.
Ale obok nic więcej. Hugo Lloris. I Navasa w duplikacie wrzucamy do SBC 84 plus razy 10. I teraz sobie tą paczkę otworzymy. I zobaczmy, co będzie w tej paczce z 10 zawodnikami 84+. Czy będzie karta Shapeshifters? Na pewno nie, jeżeli chodzi o walkout, więc sobie tutaj od razu to skipujemy. Tym razem był to Erling Haaland 88 i niestety nic więcej w paczce. Duplikaty wrzucam do SBC ikony. Dobra, więc lecimy dalej. Teraz paczka z dwoma zawodnikami 86+. Bez karty Shapeshifters jako walkout, więc sobie zeskipujemy. Był to Thomas Müller. A obok niestety Bruno Fernandes, więc dalej niestety bez jakiejś dobrej karty Shapeshifters w tym tygodniu. Naprawdę ciężko bardzo jest trafić cokolwiek, jeżeli chodzi o drugi tydzień z kartami Shapeshifters. Teraz 5 zawodników 84+. Może tutaj? Chyba nawet nie ma walkoutu. 85 w takiej paczce. Wow. Dobra, więc te dwa duplikaty wrzucamy sobie do drugiego SBC za ikonę i jest szansa, że zrobimy dzisiaj dwa player picki z ikoną 90+, chociaż zobaczymy w zależności od tego, co trafimy w paczce z zadań sezonowych. I jeżeli będzie dużo duplikatów, to po raz drugi zrobimy sobie tego player picka, więc zobaczmy, co uda się trafić w paczce 25 zawodników 84+. Jedna z większych paczek w tej grze. Jeżeli wy również odbieraliście sobie tą paczkę, to piszcie w komentarzach, co wam udało się trafić. Oczywiście przypominam po raz kolejny, że karty Shapeshifters nie będzie to jako walkout, więc sobie możemy to od razu zeskipować, bo raczej nas to nie obchodzi, co jest na walkoucie, tylko to, co będzie po prawej stronie Thibaut Courtois. I teraz chwila prawdy, czy będzie zielona karta Shapeshifters? Oczywiście, że nie. Wow. Taka paczka i bez karty Shapeshifters. Niesamowite. I dobra, te duplikaty wrzucamy do paczki z 5 zawodnikami 84+. A player picka z ikoną zostawiam sobie na kolejny odcinek, więc jeszcze dwie paczki w dzisiejszym odcinku. Ok, przed chwilą otworzyłem tą paczkę, nie było w niej zupełnie nic. Były same 84 i Sommer, więc wam nawet tego nie pokazywałem. Więc ostatnia paczka na dzisiaj z kartą Shapeshifters. Zobaczmy, co będzie. Oby tylko nie premium. No niestety jest premium, więc raczej nic dobrego to nie będzie. I jeszcze jest to chyba duplikat. Jeżeli chodzi o mnie, to będzie chyba na tyle, jeżeli chodzi o otwieranie paczek podczas drugiego tygodnia tego eventu. Widzimy się w piątek albo w sobotę, gdy będzie już trzeci zestaw i mam nadzieję, że jej troszeczkę zwiększy szanse na trafienie jakiejś dobrej karty, bo to była trochę przesada według mnie. Na razie.
So now I gotta say goodbye.